Cześć kochani, witajcie w nowym roku. Nagrywam pierwszego vloga, jest dzisiaj 7 stycznia. Zaczynamy dzień z kawuśką, <laughs> tutaj z Michalinką. Jak widzicie, jeszcze świąteczne ozdoby są, ale myślę, że jutro już będę składać i będziemy chować wszystko do piwnicy na przyszły sezon. <clears throat> Także już pozbędziemy się choinki, wszystkich tam, wiecie, gwiazdorków i tak dalej. I będzie czas na jakieś wiosenne dekoracje. Jaki jest plan na dzisiaj? Plan na dzisiaj jest taki, że jedziemy do Leroy zobaczyć farby do pokoju Michalinki, bo będziemy niedługo zmieniać sypialnię na jej pokój. My tam mamy ciemny, szary odcień i jasny, szary, ten, który tutaj w salonie mamy. A będziemy chcieli zrobić jakieś jaśniejsze <laughs> ściany. No pięknie piszczysz. Jaśniejsze ściany, bardziej po prostu takie przytulne dla dziecka. Także zobaczymy. My będziemy na pewno, myślę, malować farbą Magnat Ceramic, bo tutaj też w całym mieszkaniu mamy właśnie te farby. I nam się sprawdziły, dobrze kryją, nic się nie dzieje. No, 2 lata już mieszkamy, więc coś możemy na ten temat powiedzieć już po takim czasie. Także wybierzemy coś z tych farb, zobaczymy, weźmiemy próbki i pomalujemy na kawałku ściany, żeby zobaczyć, jak to wygląda tutaj. Bo zawsze trochę inaczej się prezentują w domu, w zależności od oświetlenia i różnych innych takich czynników. Także zawsze warto sobie wziąć próbkę i przetestować przed malowaniem całej ściany i kupnem całej puszki. <clears throat> Oprócz tego idziemy do moich rodziców na obiadek. My już po chorobie się wykurowałyśmy, już jest dobrze. Michalinka jeszcze raz po raz kaszlnie, ale jest naprawdę dużo, dużo lepiej. Także powoli wracamy do codzienności. Zaczęliśmy już też się właśnie spotykać z innymi, bez obawy, że kogoś zarazimy. No i co? Brudne były. Bez obawy, że kogoś zarazimy. A oprócz tego wieczorem planuję paznokcie, bo wyglądają okropnie. Robiłam dzień przed Wigilią na szybko, także myślę, że to jest najwyższy czas, żeby się zabrać właśnie za paznokcie.
<laughs> Nie pokazuję się jeszcze, bo wyglądam jak wyglądam. Idę się za chwilkę ogarnąć, trochę posprzątałam, ale wiecie, z Michalinką to sprzątanie zawsze schodzi trochę dłużej. <clears throat> Jeszcze zaraz pójdę wyczyścić blaty w kuchni i umyć podłogi i wcześniej odkurzyć, bo jak widzicie już teraz <laughs> podłogi muszą być czyste w 100% w całym mieszkaniu. Słuchajcie, chciałabym Wam polecić dwa podkłady, które sobie ostatnio kupiłam. Byłam w Naturze, gdzie jest dostępne Kobo. A że kończyły mi się podkłady, których używałam, to postanowiłam kupić sobie na spróbowanie te dwa właśnie. I tutaj jest Fit Perfection Long Lasting i Pro Formula Full Cover. Ten pierwszy mam w odcieniu 1.5 Light, a ten drugi 01 Sand. I zarówno jeden, jak i drugi bardzo mi podpasowały. No oczywiście ten full cover jest troszeczkę mocniej kryjący. Natomiast ja teraz zmieniłam trochę sposób nakładania podkładu, bo nakładam pędzlem. Jakoś tak <laughs> myłam pędzle i stwierdziłam, że spróbuję. No i tak od właśnie kilku dni, kiedy się maluję, to właśnie nakładam podkład pędzlem i bardzo mi się ten efekt podoba. Używam albo jednego, albo drugiego, albo dwóch wymieszanych razem. Także bardzo Wam polecam, jeżeli macie gdzieś dostęp do Kobo. One były też chyba w jakiejś promocji wtedy, o ile dobrze pamiętam, ale Kobo ogólnie nie jest zbyt drogie, dosyć jest fajne, przystępne cenowo, także ja kosmetyki Kobo lubię. Wcześniej też używałam jakiegoś pudru, palety cieni, pomadkę, jedna moja ulubiona właśnie jest też z Kobo, więc naprawdę Wam te podkłady też serdecznie polecam. A ja właśnie wyglądam tak, pomalowałam się, wyprostowałam włosy i założyłam opaskę, bo już grzywka się nie układa, będę musiała umyć jutro włosy, także za chwilkę jeszcze się ubiorę. Michalinka śpi, ma drzemkę, już śpi prawie godzinkę, także dobrze, cieszę się, niech się wyśpi. Już była zmęczona. No i będziemy się powoli szykować na zakupy i potem od razu do moich rodziców, jak się obudzi. I jak też można zauważyć, mam trochę ciemniejsze brwi, bo byłam tydzień temu, niecały, na laminacji, także też oczywiście mam nałożoną farbkę. No brwi po laminacji układają się o wiele lepiej jednak. Ja sobie robiłam sama laminację w domu, ale wyszła mi tylko za pierwszym razem, już później mi to się nie udawało, nie łapały mi włoski, więc nadarzyła się okazja i skorzystałam z profesjonalnych usług, także cieszę się, że udało mi się też właśnie wybrać na brwi. Przy okazji oczywiście też depilacja i tak dalej, także brwi bardzo dużo zmieniają w twarzy człowieka.
nadają cały wyraz, więc cieszę się, że je mam. No i o wiele szybciej jest, jeżeli chodzi o makijaż. Trochę sobie uzupełniam dół brwi łuk, no i oczywiście żel, żeby te włoski utrwalić, ale już jest to o wiele łatwiejsze niż wtedy, kiedy tej laminacji i farbki na brwiach nie mam, bo ja mam jasne włoski. No i przez to też wydają się rzadsze te brwi, jeżeli nie widać tych wszystkich malutkich blond włosów, które mam, a które normalnie nie są widoczne. Ruszamy.
O, nie ma innych już takich pewnie.
Mi się wydaje, że 4 to już tak jest dużo.
Dobra.
Pokaż.
Jest perła.
Dostojna perła, szlachetny kryształ, różowy kwarc i mamy królewski diament. Jeszcze pójdziemy zobaczyć tapety. Słuchajcie, my idziemy. Wybraliśmy 4 próbki farb i tak pomyśleliśmy, że Szymon pojedzie samochodem pod dom moich rodziców, a ja wezmę wózek i przelecę się z Michalinką pieszo, bo to jest niedaleko, a przy okazji się troszeczkę przewietrzy. A jeszcze trochę się boję po tej chorobie wychodzić, bo jeszcze trochę kaszlę, a tutaj takie 10 minutek, 15 spaceru, to myślę, że spokojnie. Tylko patrzę, żeby mi nie zasnęła na tej krótkiej trasie. Ale jak zaśnie, to trudno. Także już powoli dochodzę do domu rodziców i zjemy sobie obiadek, a jestem bardzo głodna. A będzie pyszne jak zawsze.
Dobra, byliśmy w Biedronce na zakupach. Jedziemy po Michalincie i do domku. A my na kolacyjkę mamy carbonarkę pyszną, kremową, także zajadamy się. Jedno z moich ulubionych dań. Szymona też. Hej kochani, mamy już kolejny dzień. Jest koło 14. Ja właśnie sprzątam. Tutaj sobie trochę z tyłu spięłam włosy, żeby mi było wygodniej, bo dzisiaj też umyłam, wyprostowałam. I tak za około godzinkę będziemy się zbierać na spacer. Umówimy się z moją siostrą i z jej rodzinką w Solankach, także się razem wszyscy wybierzemy, bo jest dzisiaj cieplutko, a ja na razie <laughs> biegam ze ścierką i robię porządki. Została mi już właściwie tylko łazienka i poukładanie zabawek, czyli to, czego teraz <laughs> mamy w domu praktycznie najwięcej, więc zabieram się do pracy, żeby zdążyć. Potem się muszę przebrać, bo jestem w dresie roboczym i będziemy się zbierać. Także pokażę Wam, jak wyglądają solanki. No my jeszcze światełek w tym roku nie widzieliśmy, jakoś nam było nie po drodze, chociaż mamy bliziutko, ale mam nadzieję, że jeszcze będą te wszystkie ozdoby świąteczne, więc zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. My właśnie wyszliśmy i idziemy na spacerek. Już się powoli zaczyna robić ciemno, ale myślę, że z godzinkę dobrą pochodzimy, także Michalinka się w tym czasie wyśpi. Będzie jej druga drzemka, także idealna pora. Trochę chłodno, ale jeszcze w miarę przyjemnie. Halo! Jak Ci się podoba na spacerku? Zrobiliśmy próbki farb, ale no tu jest tylko na razie jedna warstwa, więc domalujemy za jakiś czas drugą i zobaczymy. Kurczę, podoba mi się ten różowy, ale wydaje mi się, że będzie trochę jednak za mocny. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podoba. Ten jest taki beżowy, ten jest bardziej waniliowy, bym powiedziała. I tu jest taki jasny róż i ciemniejszy róż. Także no nie wiem, kurczę, nie mam pomysłu na ten pokój. Ja już będę kończyć tego vloga powoli. Niestety ozdób świątecznych nie udało nam się zebrać, ale jeszcze się nacieszyliśmy dzisiaj choinką. Myślę, że jutro będziemy powoli wszystko już sprzątać i wynosić. I będziemy też wybierać ostatecznie kolor ścian. Myślę, że zdecydujemy się chyba na ten przedostatni kolor, ale zobaczymy jeszcze, jak sobie to wszystko zwizualizujemy w tym pokoju. Także żegnam się z Wami. Jeżeli ten vlog Wam się podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału i do zostawienia łapki w górę, skomentowania tego filmu. A my widzimy się już w kolejnym, także życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Buziaki.